Siemano, z tej strony DamiQ jeden dwa trzy i witam was w pierwszym odcinku e, z S G i dzisiaj ze mną jest Dixo, a raczej Draxi.
Elo.
E, i dziś zagramy sobie na serwerze MySG. E, no i no zaczynamy. Dobra. E, więc e, ja myślę, że dwudziestka czwórka.
Zobaczymy.
No dobra, wbijaj. O, akurat!
O, no może być. O kurde!
Dawaj, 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 dawaj. Jak oni tak zbugowali?
Nie wiem, nie ogarniam.
Mam toporek. Oj, zlamiłem trochę. Mam miecza.
Mam chlebek i wędkę.
Oj, lol.
Widzę cię. Za ten budynek biegnij.
Dawaj. Za którym, za którym? No dobra, widzę.
Po lewej.
Daję, daję, daję.
Jak zawsze.
Pamiętasz y, takie popularne mapy? Y, y, no właśnie takie miasto za takim lasem, nie?
Co miasto? Na przykład?
Pamiętasz tą mapę?
A nieraz... No może... No, no, no. Tak.
Ej, zamknął się tutaj, w tej, w tej budce.
Nie ogarniam jak. Ej, ty chodź może co.
No to i ty chodź za mną.
No jestem przed tobą.
Gdzie?
No widzę twój nick, o tu.
A, siema.
<laughs>
Sorry. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Oraj, oraj, oraj.
Kurde, że im się bateria nie rozładowała w laptopie.
<laughs> Ale problemy.
<laughs> Ale by były jaja.
O, tutaj są gdzieś skrzyneczki.
Ej, nie, ale bez jaj będą niezłe jaja, jak mi się roz... Ej, ale bez jaj będą niezłe jaja.
No to Ernest niech ci poda.
Nie no. Ej, a, mój osobisty asystent tutaj jest. E, on kanału nie ma na YouTube.
Mam dwie siekierki.
E, dobra, przedstaw się. Dawaj, Ernest, przedstaw się.
Ernest.
Dzień dobry.
No dobra, to jest mój osobisty asystent.
No, otwieraj to.
Jak ja mam?
A.
Co ty robisz?
A gdzie ty miałeś skrzynkę? A tu.
Masz!
A ja mam też.
No to ty trzymaj dwa.
O, tutaj nie zebrałeś. Może.
Ja nawet nie, nie wiem.
Chcesz żarło? Bo mam dużo.
Jest! Chodź, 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 szybko daj za mną.
Biegnę, biegnę, widzę cię.
Dobra, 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 ja daję.
Grzybki tutaj są jakby co.
Ale proskilos. Ej, dziwnie mi...
Ale ja bym w prawo pobiegł chyba teraz.
Dziwnie mi się, e, jakby to powiedzieć, na, na tym stoliku.
Ja mam déjà vu.
Dziwnie mi się myszka rusza po prostu i mi, e, sorry, czasem lamie, bo nie przesuwa mi się myszka. O, dwa miecze kamienne mam.
Daj mi jednego, co ty, ziom, podziel się.
E, patrz, kto, kto ci da coś lepszego? Ty mi dawałeś, czy ja tobie?
Ja tobie.
No to, to, to. Dobra.
Plus pięć do skilla mam na mojej teksturce.
No. Właśnie, y, na stu widzów podam tekstur paka, a w zasadzie mieszankę tekstur paków. Mm. To.
Poczekaj, to ich w tym kanionie gdzieś się da. Otwórz dźwignię.
No to otworzyłem już dawno.
Trzymaj. Masz.
Zupka i siekierka.
Kurde, <laughs> myślałem, że ci tam zamknę.
Idziemy.
Nie, bo ja nie wchodzę nigdy do końca.
Chcesz chleba, czy masz?
Nie. Mamy chickena, yy, zupkę, chlebek i...
Ale zwykły zatruwa.
Co?
Zwykły zatruwa.
Ale ja nie mam, ja mam pieczonego.
A.
I jeden skóry mam, jak chcesz, no wyrzucę.
Nie wiem, czy ja zawsze mam tam jedną kratkę czarną. Nie ogarniam. Jeszcze mamy dwanaście minut, e, to luz.
No, no się. Tak, ja tutaj...
Co tam jest? No kurde!
Jakieś miecze kupowe. No bo zaraz się zabiję.
Spadaj.
Dobra.
Jesteś kupą.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Dobra, biegiem tak jak wcześniej.
Ale chodź, coś ci powiem, chodź, coś ci powiem.
Wal się, stukniesz mnie.
Ale nie, nie stuknę cię, naprawdę.
Jak mnie stukniesz, to pedał jesteś.
Do, dobra, niech ci będzie. Masz.
Po co mi to?
No, żebyś, żeby jeden to był taki tank, a ja będę takim, wiesz.
Tank, <laughs> serio.
Ja będę takim speedha...
<laughs> Ja będę czołgiem.
A ja będę speedhackerem.
Dobra.
Dobra.
Bana masz za cheaty, już cię idę zgłosić.
No na pewno.
<laughs>
Jak ja nic nie zrobiłem.
Dobra, lecim, lecim, lecim. Dziurka.
Jak mogę? Oj, sorry.
No gdzie mnie klepiesz? Nie wiem, czy jak mnie stuknąłeś w tą stronę, to mnie do tyłu cofnęło. No gdzie?
No to miało cię odrzucić. Wiesz, takie przyzwyczajenie...
Zjechałeś mi seta do zera.
No tak, mhm. No jak do zera to jeszcze raz cię hitnę i ci pęknie.
Ruina. Tak.
No to chodź.
Zostaw mnie.
Nie, stop, gdzie la... Gdzie idziesz, gdzie idziesz?
Do skrzynki, no.
No kurde, wpadłem na dół. Dobra, to ja idę dołem. A, wiem, gdzie ty lazisz, do tamtej skrzynki.
Złoty miecz mam.
Mi trzeba...
Ale on jest gorszy.
No dobra, ja już, ja już żegnam się z sobą. Ha, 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 ha.
A klepy byś nie chciał?
W ogóle nie rozumiem, czemu złote miecze są w ogóle y, gorsze od kamiennych, chociaż przez ze złota są. Nie rozumiem tego.
No powinny dawać plus sześć do ataku, ale żeby szybciej się niszczył.
No, powinny, powinny dawać ty, tyle, co żelazne.
Nie. Powinny dawać plus sześć, a nie plus siedem, tak jak żelazne, tylko że szybciej się niszczy.
Żelazne dają plus sześć.
Nie, plus siedem dają.
Plus sześć.
Mi się wydaje, że siedem.
sześć. No sześć, bo jeszcze sprawdzałem przecież ostatnio. A tutaj nie masz.
Czterech graczy jeszcze zostało, eee.
O, w mordę.
Łatwa ta arena. Wcześniejsza była trudniejsza.
No tak, ale zauważ, że jeśli oni mają jakiś pro E Q naprawdę, to jesteśmy bez szans.
No, jak to są sojusznicy, to gorzej.
Dobra, tutaj mam jakiś zamek. A nie.
Zakaz sojuszu na tym serwerze, ale walić to.
No dobra.
<laughs>
Do na nagrywamy więc. Za nagrywanie nam raczej nic nie zrobią. To ta runda była szybka, nie wiem, czy dziesięć minut potrwa.
Mam nadzieję, że nie. Bo nie chcę drugiej części.
Nie, potrwa dziesięć minut, bo jeszcze...
O, trzech graczy, pięknie.
Mm, trzech, zaraz by...
dwa vs jeden.
No.
A z czego on go za...
Gdzie ta skrzynka?
Spadł z wysoko.
Ej, chodź, bo tam przy brzegu były skrzynki przecież.
Kurde, ja nie mogę cię, bo ja cię mam na kompasie. Kompas nie działa.
Czekaj.
Powiem, co sojuszu nie biorę. Ja no, żartuję. Z tobą bym nie miał.
O ile znowu w lawę nie wpadniesz.
No dobra, oj, cicho bądź. Tak, na tamtej rundzie wpadłem w lawę, ale to nic. I, ta, i tak wygrałem tą arenę. Ach, z Draxim.
No i skrzynka lamy.
Wiem, widzę ją i nie mów do mnie lamo podczas nagrywania.
Moje, moje, moje. Moje, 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 moje.
No, ty mendo!
<laughs> Wszystko moje.
Mam gaciochę, mam stringi.
Ja mam hełm.
A, knokuj mnie. A, ten, ten, nie w tą stronę.
A tu... <laughs> O kurde. Kto pierwszy, ten koks.
Zdychaj!
<laughs> Pierwszy.
Mm, to się nie liczy.
Dobra, lecim tam. Gdzie te skrzynki były?
Ale pioruny są w tamtą stronę.
Gdzie?
No tam, o tam polej. Oj, chodź na środek.
O nie chce mi się, ja muszę zebrać tutaj jeszcze żarełka dużo.
Ale on przyjdzie na środek, zobaczysz. O kurde.
No Boże, najwyżej na deathmatcha pójdziemy.
Ale na ten mecza ja chcę się w dziesięć minut wyrobić. Taki dziesięciominutowy odcinek, taki krótki, pierwszy, żeby był. Żeśmy się tutaj...
Chodź tu, nie stękaj. No to chodź, tylko jeszcze te skrzynki co tutaj są pozbieramy i...
Żeśmy nie... A no dobra, matko, jak ty, ty się rozpędzisz z tymi skrzynkami, to...
Chodź, tutaj to drzewo jest.
A tu, a tu zaraz jeszcze blisko jest taka, a tu taka.
<laughs> Możemy tutaj bazę zrobić, bo nic.
Nie, ja wchodzę na drzewo, złaś, ja wchodzę na drzewo.
Pal się.
Mm.
<laughs>
Menda.
Mam dla ciebie buty.
Ja nagrywam, więc ja powinienem wchodzić.
Buty masz. Masz.
Oj. Ej, mam jeden bewsztyk i jeden... Y...
Stawiam, że ten typek, co został, ma dziesięć lat.
On jest... On na spawnie jest.
Damikus, ile masz lat?
Nie powiem.
Zdradź nam to.
Nie. Jak, jak będzie dziesięć...
Ej, widziałeś tą skrzynkę wcześniej?
Nie. Nie otwieraj! Odsuń się.
Stąd co otworzę. <laughs>
No fajnie, jamba. Ej, oddaj mi baniaka.
A, i, a ja wziąłem? No masz.
No.
Mam cztery złote miecze.
Dobra, idziemy.
Jeden drewniany, jeden...
Teraz to już, no, teraz to już nam nie podskoczy.
Czekaj, a tutaj nie było jeszcze jeziorka, ale dobra.
No dobra, idziemy, dawaj na spawn.
Biegniemy, biegniemy.
Dawaj, bo ja chcę go szybko zabić.
A masz waypointa?
Nie, mam. O, znowu zapomniałem.
Chodź tu, ty, gdzie ty pobiegłeś? Gdzie on?
No gdzie?
Poczekaj, ja zobaczę, gdzie kulka jest w pół. Ja cofam się tu pod to drzewo. O, widzę cię gdzieś. O, dobra. Chodź. Idę zobaczyć, gdzie jest.
To nie wbiegaj na F pięć, bo cię ktoś tak zabije.
Ej, tam był piorun czy mi...
Tam.
Czekaj, idę na połowę i potem ją.
Nie wiem, co on kombinuje, nie wiem, nie mam pojęcia. Ten typek coś kombinuje.
Ten co przeciwko nam, czy ja?
No ten przeciwko nam. On coś chyba kombinuje.
No fajnie, nie podejrzewaj go. To jest mój kolega.
Nieprawda.
<laughs> No naprawdę go nie znam.
Ty nie masz kolegów.
Dobra, dobra, ludzie. Teraz trzeba pośpiewać.
Dobra. Dobra, a więc yy, jednak ten odcinek ma więcej niż dziesięć minut, a ze względu na to, że mam yy, program słaby, więc muszę ten odcinek yy, po prostu przerwać i yy, część drugą szybko nagrać, więc yy, za chwilę do Was wracamy.
Jak się tam macie? Dawaj, szybko.
Na razie.